Moniko, twój ostatni wpis na Instagramie dotyczący zwolnień, a także zmian w programie Dzień Dobry T V N wywołał ogromne emocje. Dlaczego ty postanowiłaś w ogóle to wszystko upublicznić?
No bo trochę znam sprawę. Wydaje mi się, że warto, żeby pewne fakty zobaczyły światło dzienne. Już dosyć tego trzymania wszystkiego pod dywanem i udawania, że nie ma tematu. Ja myślę, że to nie jest e, obrazoburcze, ani nie jest e, to nic, za co można do sądu pozwać, że powiedziałam, że T V N jest korporacją. T V P poniekąd też jest korporacją, Polsat też zaczyna być korporacją. Pytanie o tempo tych zmian i o kierunek tych zmian, prawda? Bo zarówno Polsat, który był, umówmy się, firmą rodzinną na początku, jak i T V N, który był firmą, firmą założoną przez Mariusza Waltera i jego najbliższe grono współpracowników, umówmy się, z pewną misją, jak i T V P, które dawno, dawno temu było po prostu telewizją publiczną, państwową, ale publiczną e, i pozarządową. E, więc wszystkie te trzy największe stacje podlegają normalnym zmianom, które dzieją się w świecie medialnym. Ale to, w którym kierunku poszło T V N i jak szybko stało się bezduszną korporacją, bez żadnego względu na ludzi. I przecież nie mówimy tu tylko o tak zwanych twarzach, bo naprawdę twarze to jest jeden procent stacji. Mówimy w ogóle o atmosferze panującej w tej stacji i o to, jak bardzo ludzie są do wymiany, znaczy wymienialni w ciągu jednej sekundy, bez sentymentów, bez żadnego względu na ich życie prywatne, ich problemy. Moim zdaniem to jest bardzo niepokojące i warto o tym mówić. I teraz dostałam dużo zarzutów, że mój Boże, fabryki się zamykają, ludzie tracą pracę i nikt nie robi z tego wielkiego rabanu. Ja się nie znam na, na przemyśle żadnym i nie potrafię powiedzieć, jak to jest w przemyśle mleczarskim czy w branży ogrodniczej. Ja wiem, co się dzieje w mediach i uważam, że powinnam i mam prawo to komentować publicznie.
Moniko, czy ty masz jeszcze jakieś asy w rękawie?
<laughs> Ale w sensie...
No wiesz, dotyczące na przykład właśnie jakichś programów czy ludzi.
No, muszę powiedzieć, że tak, oczywiście, że mam mnóstwo asów w rękawie, a tak naprawdę staram się po prostu brać jeden dzień na raz i żyć sobie spokojnie i z dala od blasku reflektorów tak naprawdę na co dzień. I takie imprezy jak ten V I P Cross, dla mnie to jest taka miła zmiana i jakieś wspomnienie czasów dawno minionych.